Dzień dobry moje drogie skorpiony. Dzisiaj chciałam zamieścić film z przesłaniem dla Was na miesiąc sierpień. Co też Was czeka, czego możecie się spodziewać, jakie karty mają dla Was rady, ostrzeżenia. Tak więc powiedzcie karty, co ten miesiąc sierpień dla skorpionów przyniesie. Skorpiony i miesiąc sierpień. Skorpiony i miesiąc sierpień. Moje drogie skorpiony, miesiąc zacznie się dosyć bojowo i dosyć, bym powiedziała, nie tyle ciężko dla Was, bo wy posiadacie, jak ten eremita tutaj na karcie, stosowną wiedzę, posiadacie doświadczenie życiowe przede wszystkim. <clears throat> Nie dacie się w jakieś tutaj życiowe burze wkręcić, bo posiadacie też świetną intuicję. Bo tutaj karty mówią, że ktoś tutaj będzie chciał rozpętać burzę, ale to będzie burza w szklance wody. Karty nie mówią, czy to będzie w waszym środowisku pracy, czy w środowisku gdzieś <clears throat> miejsca, gdzie się znajdujecie, gdzie mieszkacie, czyli w waszym najbliższym otoczeniu, ale w każdym razie ktoś tam jakiś zamęt wokół was będzie chciał zasiać. Wy tutaj poczujecie się troszeczkę tak jak... Znaczy to dobre jest i złe, poczujecie się jak osoba sparzona na błędach, bo generalnie mówiąc nie wejdziecie w to całe zamieszanie, nie dacie się wmieszać w jakieś tutaj kłótnie i niesnaski, wkręcać w jakieś, nie wiem, knucia przeciwko komuś, <clears throat> czy generalnie w jakąś tutaj w niemiłe sytuacje nie dacie się wkręcić, bo już, tak jak powiedziałam, macie to doświadczenie życiowe, macie też świetną intuicję, która Wam pozwoli tego uniknąć. Co więcej, tutaj karty mają też dla Was dobre informacje. Dla tych osób spod znaku Skorpiona, które chciałyby, starają się o dziecko, chciałyby mieć dzieci, to jak najbardziej tutaj karta sprzyja temu, aby w tym miesiącu właśnie to się udało. No dla osób, które nie planują ciąży, nie planują dzieci, no to wiadomo, proszę się zabezpieczać. Co więcej, tutaj dostaniecie też troszeczkę pieniędzy. Nie będzie to jakaś ogromna suma, ale na pewno sprawi Wam radość. Karty nie mówią, z jakiego to będzie źródła, czy to będzie źródło pracy waszej, czy jakaś premia, nie wiem, uznaniowa, kwartalna, półroczna, roczna, jakkolwiek zwał.
czy to będą jakieś inne źródła finansowania, ale w każdym razie jakiś tutaj zastrzyk gotówki otrzymacie, może być niewielki, ale na pewno Was ucieszy. Dla osób spod znaku Skorpiona, które szykują jakieś nowe projekty, coś zupełnie nowego, w sensie takim, że nie wiem, postanowią rzucić się na głęboką wodę, nie wiem, wyjechać gdzieś za pracą, rzucić tą pracę, którą mają, czy też odejść od partnera, z którym są i powiedzieć, znudziłeś mi się, ja sobie poradzę sama, no to może to właśnie ta zmiana w jakimkolwiek aspekcie życia, bo też karty tutaj nie mówią, jaki to będzie aspekt życia, to ta zmiana raczej nie wyjdzie Wam na dobre, bo to tylko w Waszej głowie się dzieje, że Wy sobie poradzicie. Głupiec generalnie nie jest złą kartą, bo ona daje taką świeżość w życiu, taką energię do działania, taką, że ma się ochotę, nie ma rzeczy takich nie do pokonania, może trochę z naiwnością, ale w pewnym sensie macie takie nastawienie, że jesteście w stanie góry przenosić, że to jakby nie stanowi dla Was żadnej tutaj przeszkody, czy nie wydaje Wam się trudnością, że na zasadzie co ja sobie nie poradzę, oczywiście, że sobie poradzę. No ale w tym miesiącu sierpniu tutaj może być troszeczkę inaczej, bo karta diabła mówi o takim przywiązaniu do rzeczy materialnych, ziemskich, do nałogów, do nie wiem, jedzenia, picia, seksu. Także żeby Was to, moje drogie skorpiony, nie zwiodło, bo na końcu jest karta przegranej bitwy, oszustwa, także nieuczciwa gra wobec Was. Więc powiedziałabym tak, ale to pod warunkiem, że właśnie postanowicie jakby wszystko zmienić, wszystko rzucić, bo Wam coś tam do głowy przyjdzie, nie róbcie tego. Zaczekajcie jeszcze, przemyślcie, bo nie wszystko złoto, co się świeci i generalnie z okazjami to bywa różnie, akurat w tym miesiącu może nie być zbyt, zbyt ciekawie dla Was na przyszłość. Może jeszcze tutaj sobie wezmę jedną talię kart. Zobaczymy, co ta talia powie odnośnie miesiąca sierpnia i skorpionów. Powiedzcie karty, co też macie dla skorpionów w tym nadchodzącym miesiącu sierpniu. Czyli sierpień i skorpiony.
Jest karta dziecka, tak jak tutaj było. Czyli karty potwierdzają. Karta kobiety, macierzyństwa, tak, że osoby, które chcą jakby tutaj powiększać rodzinę, to jak najbardziej. Oj, będzie to możliwe. Chyba zakończymy, bo tu karty się rozsypały, więc chyba nie chcą więcej mówić już. Co tutaj potwierdza jakby ten pierwszy rozkład? Potwierdza karta informacja, która sprawia radość o dziecku, czyli tak jak powiedziałam, że dla osób, które chciały mieć dziecko, do tej pory się nie udawało, to w tym miesiącu jak najbardziej może to się udać. No i też pod koniec miesiąca karty potwierdzają <clears throat> jakieś, no generalnie myszy to są szkodniki, to są osoby, które Wam mogą zaszkodzić i to wszystko będzie pod jakąś woalką, to nie będzie wprost. One mogą udawać jakiegoś, no może nie tyle przyjaciela, ale osobę, która jakby jest neutralna wobec Was, no bo cóż taka mała myszka może Wam zaszkodzić, tak? Słodka myszka, tak? Ale naprawdę może tutaj dosyć dużo jakiegoś zamieszania w Wasze życie niefajnego wnieść. Nawet tutaj się burza na karcie pojawiła, czyli burze życiowe. Ale to tak jak powiedziałam, jeżeli się zdecydujecie na całkowitą zmianę w jakimś aspekcie swojego życia, to wtedy miałoby to miejsce, ale to już od Was jakby, no od Was zależy. Także moje drogie skorpiony, ja życzę Wam udanego miesiąca. Dla tych, którzy gdzieś będą wypoczywać, odpoczywać, udawać się na urlop, to oczywiście wyśmienitej pogody i również pogody ducha, żeby z optymizmem patrzeć w przyszłość. I oczywiście zapraszam do porad indywidualnych oraz do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam!